Witam Państwa w poniedziałek 18 września 2023 roku. Uczciwe wybory zapewniają społeczeństwu pewność, że władza zostaje przekazana w sposób sprawiedliwy i zgodny z wolą obywateli. Stanowią one gwarancję, że każdy głos ma znaczenie i że wynik nie zostaje sfałszowany. Bez uczciwości wyborów traci się podstawową zasadę demokracji – reprezentatywność. Zapraszam na program Ekovision TV. 23. Jarmark Franciszkański był okazją do odwiedzenia klasztoru Franciszkanów oraz skorzystania z wielu atrakcji, jakie braciszkowie przygotowali dla odwiedzających tegoroczną imprezę.
Chodzi nam przede wszystkim o wytworzenie atmosfery, która będzie pomagała spotkać się z drugim człowiekiem, otworzyć się bardziej. Otwieramy także nasz klasztor, nasze sale, te, które przez cały rok są zamknięte, ponieważ jako wspólnota żyjemy duchem modlitwy, pracy i staramy się także przekazywać to dobro duchowe poprzez służbę w konfesjonale czy służbę w kościele. Nade wszystko jarmark to czas spotkania, dlatego też zapraszamy wszystkich. Otwieramy także nasz klasztor, nasze sale, te, które przez cały rok są zamknięte, ponieważ jako wspólnota żyjemy duchem modlitwy, pracy i staramy się także dzielić się tym, co duchowe, to znaczy jest także w tym roku jakiś szczególny patron tego jarmarku. W tym roku patronem będzie błogosławiony Duns Szkot, wielki franciszkański myśliciel i filozof. Mamy wśród nas gościa z Rzymu, ojciec doktor Witold Salamon, który przybliży nam postać tego wielkiego franciszkańskiego świętego, ale także i filozofa i teologa.
Piknik opolskich samorządów zawodów zaufania publicznego zgromadził 11 izb. Wśród nich byli lekarze, adwokaci, architekci czy też biegli rewidenci.
Dzisiaj mamy Dzień Zawodów Zaufania Publicznego, w tym między innymi Dzień z Radcą Prawnym. I w ramach tego dnia mamy szereg atrakcji, głównie dla dzieci. Mamy dużo konkursów wiedzy, konkursów sportowych, mamy również czytanie bajek. Nagroda główna w postaci roweru dla osób, które zdobędą najwięcej punktów w naszych konkursach. Można się dowiedzieć, czym zajmuje się radca prawny, w jakich kategoriach prawa możemy reprezentować, możemy występować, a w zasadzie pomagamy wszystkim i każdemu.
Każdy samorząd prezentuje to, co chce pokazać, przekazać społeczeństwu. My stawiamy na profilaktykę, bo dziś wiemy, że lepiej zapobiegać niż leczyć.
Mamy dzisiaj kilkoro specjalistów, między innymi specjalistę urologa będziemy mieć, specjalistę chirurga ogólnego, który w onkologii pracuje, specjalistę laryngologa i specjalistę stomatologii dziecięcej.
W budownictwie jednorodzinnym inwestorzy szukają różnych rozwiązań, pytają o różne rozwiązania i techniczne, i ekonomiczne. I dotyczą one głównie takich podstawowych rzeczy, jak zrobić, żeby budynek był energooszczędny, no i tego typu sprawy, a też no takie czasem banalne, związane z prawem, bo prawo jest takie trochę mało precyzyjne i w związku z tym jest dużo takich różnych interpretacji. Jest sprawa, jak to zinterpretować.
Zawód strażaka wiąże się z ogromnym ryzykiem, niekoniecznie związanym z prowadzeniem akcji ratunkowej. Aby dotrzeć na miejsce zdarzenia, wozy bojowe pędzą z ogromnymi prędkościami. Niestety, czasami kończy się to bardzo tragicznie.
O godzinie 18 w całym kraju oddaliśmy hołd dwójce strażaków ochotników, którzy w dniu dzisiejszym zginęli tragicznie w wypadku drogowym. Chcemy uczcić pamięć naszych braci strażaków. Ze śmiercią mamy do czynienia w naszej służbie często, natomiast jeżeli ta śmierć dotyczy braci strażackiej, no to ten smutek nasz jest większy.
Zawiła historia górali z Limanowej ma ścisły związek ze wsią Dąbrowa pod Namysłowem. To tutaj przed wielu laty osiedlili się górale, którzy wyruszyli na poszukiwanie lepszego świata.
Do Dąbrowy przybyli górale spod Limanowej już w latach 40., krótko po wojnie. Osiedlili się tutaj, szukając lepszego miejsca do życia. Przez te ponad 70 lat kultywują tradycję góralską, zbierają wszelkie pamiątki związane ze swoim pochodzeniem. I kiedy objęłam tę szkołę jako dyrektor, nie wyobrażałam sobie, żeby nie upamiętnić tej właśnie historii. Zaproponowałam swojej Radzie Pedagogicznej, Radzie Rodziców, samorządowi uczniowskiemu taką właśnie zmianę imienia i zostało to przyjęte z naprawdę dużym, dużym entuzjazmem przez wszystkich. No i po blisko półtorarocznych przygotowaniach dzisiaj właśnie mamy ten dzień, z którym wszyscy się cieszymy. Jak Państwo widzicie, zarówno nie tylko uczniowie, nauczyciele, pracownicy, ale przede wszystkim mieszkańcy Dąbrowy, bo to dla nich jest bardzo ważny dzień.
Z dniem 1 września 2023 roku na wspólny wniosek Rady Pedagogicznej, Rady Rodziców oraz Samorządu Uczniowskiego nadaje się Szkole Podstawowej w Dąbrowie imię Polskich Górali.
Moja żona dopiero zaczynając czwarty rok, po półtora roku swojego tutaj funkcjonowania, doszła do wniosku, że ta siła tożsamości, korzeni, kultywowanych tradycji zasługuje na to, żeby ją wydobyć na wierzch, pokazać światu i przedstawić jako dumę Dąbrowy, jako dumę gminy Świerczów, jako dumę tej części województwa. I to jest właśnie to, żeby pokazać nam wszystkim, jaka jest siła tożsamości, korzeni, poczucia, że się ma korzeni.
W tym roku mija 60 lat istnienia Towarzystwa Przyjaciół Opola. Jubileusz ten towarzystwo uświetniło wydaniem publikacji poświęconej jego historii.
Autorka książki Z miłości do Opola, Teresa Zielińska, przedstawia barwne dzieje towarzystwa poprzez ukazanie sylwetek kolejnych prezesów organizacji: Karola Musioła, Zdzisława Jeszkę, Leopolda Świderskiego, Teresy Stępień i obecnej prezes Haliny Żyły. Jubileuszowe spotkanie nie mogło obyć się bez występu założonego przez Marię Przebindowską męskiego zespołu estradowego Kamerton.
Chociaż zwiedziłem pół świata, tysiące przebyłem mil.
Gościem Salonu Opolskiej Nauki był tym razem wybitny rzeźbiarz profesor Marian Molenda.
Ja twierdziłem, że nie nadaję się do salonu opolskiej nauki, ponieważ naukowcem nie jestem, sensu stricto. Natomiast mogę się podzielić swoim dorobkiem, również z taką wiedzą na temat rzeźby, troszkę historii sztuki, połączyć to ze sobą razem, połączyć dwie formy rzeźbiarskie, stylistyczne. Były zdjęcia, dokumentacja, również filmy, forma takiego performance'u, który przy pomniku Pileckiego niechcąco zrobiłem, ale rzeczywiście tego typu spotkanie, no myślę, że w jakiś sposób się przyjęło wśród będących na nim.
Pasja, jaką jest pszczelarstwo, powoli staje się niszowa. W Dobrodzieńskim Ośrodku Kultury odbyła się miła uroczystość uhonorowania najdłużej działających pszczelarzy w lokalnym klubie pszczelarskim.
Taka inicjatywa wzięła się stąd, że koło pszczelarzy w Dobrodzieniu działa od naprawdę bardzo, bardzo dawna. I właściwie sami pszczelarze tej początkowej daty nie umieją obliczyć, a w tym roku trójka z nich obchodzi swoje 50-lecie bycia właśnie pszczelarzem i tej pięknej pracy z pszczołami, dlatego postanowiliśmy ich uhonorować. Świętujemy święto pszczelarza właściwie każdego roku po to, żeby ich honorować, żeby o tym mówić, żeby przypominać. Co więcej, zapraszamy na sporą część Wydarzeń z dziećmi, gdzie oni mogą prowadzić warsztaty, zapraszani są do szkół naszych. Także bardzo się staramy w gminie Dobrodzień, żeby ta wiadomość o tym, że pszczelarze i pszczoły są bardzo ważne, była rozpowszechniana.
W dzisiejszych informacjach to już wszystko. Zapraszam Państwa na dalszą część programu i życzę miłego wieczoru.
Witam Państwa. NIK ocenił walkę rządu Zjednoczonej Prawicy z pandemią COVID-19. Według kontrolerów NIK zmarnowano na walkę z pandemią co najmniej 16 miliardów złotych, ale wskutek spóźnionych decyzji lub chaotycznie zmienianego prawa pochłonęła ona również tysiące ofiar. W pokontrolnym raporcie zaprezentowanym na konferencji prasowej przez prezesa Mariana Banasia można przeczytać, że według oficjalnych statystyk na sam COVID zmarło w Polsce 119 tysięcy osób, jednak zanotowano wyraźne zwiększenie liczby zgonów w ogóle. Ale są też dane nieoficjalne mówiące o tym, że byliśmy europejskim liderem z haniebnym 26% wzrostem śmiertelności całkowitej. Kontrolerzy NIK sporo uwagi poświęcili na konferencji zmarnowaniu 16 miliardów złotych, gdyż większość tej kwoty poszła na organizację tzw. szpitali tymczasowych. Ustalono, że mieliśmy ich więcej niż w innych krajach Europy, co w żaden sposób nie przyczyniło się do mniejszej liczby zgonów. Według NIK straty budżetu państwa wyniknęły z braku procedur oraz złego stosowania przepisów, a także niewykorzystania zasobów tzw. funduszu covidowego. Prawo było tworzone chaotycznie. Izba uważa za niekonstytucyjny tryb uchwalania ustaw i niektórych przepisów. Zwraca przy tym uwagę, że nie wprowadzono stanu klęski żywiołowej, uznając, że nie uzasadnia tego sytuacja w kraju. Tymczasem do specustawy o COVID wpisano przepisy identyczne z tymi, które funkcjonują właśnie w ustawie o klęsce żywiołowej. NIK zakwestionował też inne specjalne uprawnienia, które władza przyznawała sobie sama niekonstytucyjnie, jak na przykład przepisy uprawniające władzę do wydawania poleceń nakładających obowiązki na wszystkie podmioty, a więc również samorząd terytorialny i prywatnych przedsiębiorców. Stanowiły one zatem formę nadużycia władzy i niekonstytucyjnego ograniczenia praw. No cóż, strach się bać. Dziękuję Państwu za uwagę.
Arkadiusz Wiśniewski, prezydent Opola. Witam, panie prezydencie.
Dzień dobry, witam uprzejmie.
Ponieważ do 15 października czasu coraz mniej, więc pan pozwoli, że od wyborczych tematów zaczniemy spotkanie. Tydzień temu, 11 września, w Opolu był przewodniczący Koalicji Obywatelskiej Donald Tusk, wygłosił przemówienie Jestem ciekaw, jakie fragmenty, jakie tezy z tego przemówienia pozostały w pańskiej pamięci na długie tygodnie, przynajmniej do 15 października.
Szczerze powiem, że najbardziej to zapadł mi poseł Zembaczyński, który stał chwilkę przed Donaldem Tuskiem i mówił o konieczności rozliczania wszystkich afer i kłamstw i innych patologii, które w tej chwili możemy obserwować.
Aha.
Ale oczywiście z uwagą słuchałem również tego, o czym mówił przewodniczący Tusk. To dobrze, że mówi się o zupełnie innej polityce niż w tej chwili się prowadzi. O takim szacunku dla obywatela, bo to słyszałem, o takim poczuciu wspólnoty, z których się nie wyklucza różnych osób. Były też takie konkretne tematy, które wiążą się choćby z edukacją. Działanie obecnie ministra Czarnka to jest pewien horror, wprost mówiąc, to co dotyka dzieci i nauczycieli w szkole, więc można lubić bądź nie lubić pana premiera Tuska, można mówić, że jego czas był lepszy bądź gorszy, natomiast na pewno trafnie podsumował obecne rządy Prawa i Sprawiedliwości.
A wie pan, co mnie utkwiło, co zwróciło moją uwagę? Ta zgoda w regionie. Bo Donald Tusk w pewnym momencie jakby Opole pokazał jako przykład tego zgodnego działania. Tylko się zastanawiam, no, z kim miałby się pan kłócić? No, nie widzę tutaj konfliktu między marszałkiem województwa a prezydentem. Z wojewodą opolskim, choć z innej opcji, też specjalnie nie słychać, żeby panowie skakali sobie do gardła.
No, ja jestem samorządowcem, który służy mieszkańcom i na pierwszym miejscu mam dobro Opola, mieszkańców. Natomiast oczywiście mam też swoje poglądy polityczne i od dłuższego czasu wspieram opozycję i to robię to bezinteresownie, przecież sam w wyborach nie startuję, ale staram się być, staram się działać tam, gdzie trzeba, pokazywać różne rzeczy, które mi się nie podobają. Czasami dziękować za to, co dobre, więc w takiej chwili jak ten zeszłotygodniowy wiec, uważam, byłem tam, gdzie się dobrze czułem, wśród ludzi, którzy, myślę, podobnie patrzą na to, co się w Polsce powinno stać po 15 października. Oczywiście, tak jak mówię, identyfikuję się z całą opozycją, bo opozycja dzisiaj to jest szeroki nurt różnych poglądów, różnych pomysłów na Polskę, ale na pewno to, co łączy dzisiaj opozycję, to bardzo krytyczny obraz tego, jak rządzi w Polsce PiS.
Pan się wycofał z tej walki, z tego wyścigu do mandatu poselskiego. Nie będzie pan kandydował. Potwierdzam, tylko chcę się upewnić.
Znaczy, składali mi różne osoby propozycje, pytały, czy ja nie byłbym zainteresowany. Mam do wypełnienia swój mandat w Opolu jeszcze przez parę miesięcy. Na pewno, zresztą jestem prezydentem Opola od 9 lat, mocno związanym z miastem, bo w różny sposób od 20 lat działam w samorządzie Opola, z krótką przerwą.
Więc dla mnie to naturalne, że tutaj zostaję. Aczkolwiek oczywiście, jak widać zresztą to, co pan zauważył, robię co mogę, żeby pomóc tym, którzy walczą o dobre zmiany w Polsce, ale nie o tą dobrą zmianę, która w tej chwili jest, która tak wszystkich zawiodła, ale rzeczywiście o taki powrót uczciwych rządów, w których się szanuje ludzi i w których pełni się służbę publiczną, a nie kradnie się do własnych kieszeni.
Nagle na tym firmamencie, w tym krajobrazie wyborczym pojawili się bezpartyjni samorządowcy. To była taka konkurencja dla tego ruchu samorządowego, tak dla Polski, z którym pan się identyfikował przez jakiś czas. Czy to dobrze, czy źle, że oni się pojawili?
Znaczy, jeżeli ktoś, a pamiętam, że chciano nam ukraść nazwę, ja jestem samorządowcem, który współpracuje z kilkuset samorządowcami z różnych części Polski w ruchu Stowarzyszenie Tak dla Polski.
Mhm.
Tam są i prezydenci Sopotu, Warszawy, Poznania, pani prezydent Gdańska, ale też mniejszych miejscowości z różnych części kraju. Nazywamy się Tak dla Polski. Natomiast bezpartyjni samorządowcy chcieli ukraść nam tą nazwę wprost, czyli zarejestrować w sądzie swój komitet pod nazwą naszego stowarzyszenia. Więc co ja myślę o ich wyborach? No jeżeli ktoś idzie do wyborów i kradnie już na starcie, no to co o kimś takim powiedzieć? Trzeba się trzymać od niego jak najdalej.
Rzuca pan słowami, ma pan dowody?
No to nawet sąd przecież rozstrzygnął tą sprawę, bo odrzucił ten wniosek związany.
Aha, mówi pan o nazwie, o nazwie.
Tak, mówię o nazwie, tak, ja mówię o nazwie. No ale czy panu ukradnę 5 zł, 10 zł, czy milion, to jestem złodziejem.
Mhm. Czy nazwę, tak?
Oczywiście tak, może pan powiedzieć, że to ma mniejsze znaczenie, ale ja chciałbym, żeby w polityce byli ludzie uczciwi, ludzie wiarygodni, ludzie, którzy nie robią takich rzeczy konkurentom. No bo jeżeli robią konkurentom, no to co zrobią wyborcom, tym, którzy na nich zagłosują? To samo.
A co pan sądzi na temat tej opinii, która pojawia się w przestrzeni publicznej przed wyborami, że wybory mogą być sfałszowane? I to podejrzenia i z jednej, i z drugiej strony, i z prawa, i z lewa. Czy to nie podważa zaufania do pracy tysięcy ludzi, którzy będą przez wiele godzin siedzieli w tych komisjach wyborczych?
Wie pan, w kraju, w którym ktoś w środku pandemii chce kopertami wybory robić i za 70 milionów drukuje kopert, w takim kraju się można spodziewać wszystkiego. Zresztą nie tylko to jest dzisiaj dowodem pewnej patologii, która ma miejsce. W kraju, w którym się podsłuchuje Pegasusem liderów opozycji, tak jak to miało miejsce wobec mojego kolegi Jacka Karnowskiego, który był parę lat temu przy okazji wyborów parlamentarnych podsłuchiwany przez działaczy PiS, no to czego się można spodziewać? Znaczy, ja nie mówię, że te wybory będą na pewno sfałszowane, no już są nieuczciwe. To jest pierwsza rzecz, o której warto powiedzieć. Natomiast czy one się skończą bez fałszerstw? Oby. Już dzisiaj Polska jednak zbliża się coraz bardziej do Białorusi niż do krajów cywilizacji zachodniej. Wprost się mówi o wyjściu z Unii Europejskiej. I myślę, że takie sfałszowanie wyborów tylko byłoby takim gwoździem do trumny, którą już przyszykowano dla Dla Polski w Europie, dla demokratycznej Polski. To są ostre słowa, ale tak jak panu mówię, no jak pan popatrzy, panie redaktorze, no to jak się podsłuchuje konkurencję Pegasusem z użyciem tajnych służb państwa, jak się organizuje wybory w środku pandemii, wysyłając ludziom koperty, nikt za to nie ponosi kary, to co myśleć o Polsce i o nadchodzących wyborach?
To kto wygra te jesienne wybory 15 października?
Chciałbym, żeby wygrała Polska i Polacy. Czyli żebyśmy się obudzili po 15 października w uczciwym, sprawiedliwym państwie, które zajmuje się obywatelem, a nie samym sobą, gdzie nie dochodzi do takich afer jak w tej chwili afera wizowa, gdzie sprzedawano polskie wizy muzułmanom w Islamabadzie i w innych miejscach i robiło to Ministerstwo Spraw Zagranicznych przez konsulaty polskie, to po prostu się w głowie nie mieści.
A z drugiej strony pytanie referendalne, czy jesteś za czy przeciw <laughs> migrantom?
No tak jak, no więc to wszystko się samo komentuje, wie pan, i to tak jakby z jednej strony powinienem się siedzieć z panem i śmiać z tego wszystkiego, bo to po prostu wygląda rzeczywiście na piaskownicę i na po prostu takich, ale z drugiej strony to tragedia, która nas wszystkich dotyka.
Ale tu się nie ma z czego śmiać. Postawmy kropkę w tym momencie, a do rozmowy wrócimy jutro. Jutro zajmiemy się tematami bardziej przyziemnymi, naszymi, opolskimi, bo jest o czym rozmawiać. Zapraszam więc na spotkanie z prezydentem Opola Arkadiuszem Wiśniewskim jutro we wtorek o godzinie 18.
Fotograficzne kalendarium Jurka Stemplewskiego. Dziś w kalendarium wspomnienie o człowieku, który na to, co zrobił dla regionu, spogląda już z góry. Roman Sękowski przez 33 lata pracował w Wojewódzkiej Bibliotece Publicznej. Bibliofil, historyk, badacz i autor książek. Tu w roku 1965 w zamkowych salach zamku w Rogowie na uroczystości udostępnienia cennych zbiorów z ówczesnym premierem Piotrem Jaroszewiczem. A tu już czerwiec 2011 roku. Urodziny dostojnego jubilata. Uroczystość zgromadziła osobistości świata opolskiej kultury. Jest profesor Dorota Simonides, Tadeusz Chrobak, historycy, bibliotekarze z całego regionu, bo Roman Sękowski dyrektorował bibliotece przez 33 lata. Dobrze się trzymasz, Romek, tryskasz energią, piękny wiek, ale jego nie widać po tobie. Słychać co chwilę komplementowanie pana Romana.
Szkoda, że nie słychać tego toastu. Tradycyjne 100 lat słychać było nawet wśród książkowych regałów. Potem życzenia, przemówienia, podziękowania. Tu dyrektor Chrobak układa myśli, by jubilat wiedział, że pamięć o nim nie zaginie. Nie wiemy, czy pan Roman lubił róże, ale po minie widać, że sprawiła mu ogromną radość. A to już wizyta w Archiwum Państwowym, rok 2018. Wizyta była owiana tajemnicą, więc nie wiemy, czy to pan Roman pozostawia cenne znaleziska w archiwum, czy odwrotnie. Może archiwalne dokumenty zasilą biblioteczne zbiory pana Romana. Chwila dla mediów. Pytania, uwaga, dotyczyły między innymi nowych technologii w pracy bibliotekarza, bo pan Roman był orędownikiem nowości, zwłaszcza w archiwizowaniu starodruków. Zadbał o mikrofilmowanie czasopism śląskich i to dzięki niemu pojawiły się pierwsze kopiarki, elektryczne maszyny do pisania i urządzenia do kopiowania kart katalogowych. Życzeń wielu lat w zdrowiu nie było końca. Kiedy w 1992 roku przeszedł na emeryturę, poświęcił się pracy historyczno-badawczej. Jest autorem między innymi Herbarza Szlachty Śląskiej. Roman Sękowski zmarł w wieku 92 lat. Spoczął 4 września 2023 roku na cmentarzu w Opolu Półwsi. Pozostawił po sobie bogaty dorobek naukowy, żywe wspomnienie w pamięci Opolan i liczne fotografie, między innymi zaprezentowane w naszym historycznym kalendarium. Niech spoczywa w spokoju.
Cholera, czasy takie, że nawet uprawianie seksu wymaga nawozów sztucznych.